Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym vlogu na tym kanale. Mamy godzinę chyba zaraz dwudziestą drugą, dwudziestą pierwszą czterdzieści dwa dokładnie. I postanowiliśmy, że wyjdziemy sobie na wieczorny spacer. Dlatego też zaczynam dla was tego vloga teraz. E, idziemy się przejść. Ładna pogoda, cieplutko na dworzu. Mimo że jest zaraz dwudziesta druga, to naprawdę jest ciepło. Ja idę w spodenkach i w koszulce. No, tak więc lecimy, a ja zapraszam, zapraszam was na tego vloga. Tutaj mamy statki. Idziemy, widzowie, wzdłuż kanału. Tu, widzowie, druga część kanału. Tutaj, widzowie, chyba naprawiają jachty. Renowacja. Już, widzowie, się ściemniło. Jak widzicie, ile idziemy? Z dwadzieścia minut dopiero. Może trzydzieści. Już raptem ciemno się zrobiło. Tak więc już też słabsza jakość do nagrywania. Dlatego widzimy się już jutro e, z pracy. Dzisiaj widzieliście vloga, że na razie kończymy daily. E, tak więc filmy będą pojawiać się co drugi dzień. Będę się starał wrzucać co drugi dzień. Albo ustalimy sobie dni, w które będę wrzucał. No a na ten moment już idziemy w stronę e, domu. Już zbytnio nie będę nagrywał. No bo już słabsza jakość, jak widzicie. Jeszcze idziemy pod drzewami. To już w ogóle. No, tak więc widzimy się jutro w pracy. Pierwszy kontener dzisiaj, a ma być ich cztery.
Czy widzimy, jak ten forklift wygląda? Masakra z kontenera. Ścierwo. No, tak więc co widzowie, dzisiaj rozładowaliśmy cztery kontenery. E, maszyny małe, tam trochę większe były, różne takie palety i w ogóle. E, cztery rozładowane. No i co? Na dzisiaj bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego vloga. Zostawcie suba, łapeczkę w górę, a my widzimy się w kolejnym vlogu. Siema!